Witam, dzisiaj obejrzymy sobie najśmieszniejsze momenty w historii piłki nożnej. Ale jest mały haczyk. A mianowicie za każdym razem, gdy się zaśmieję, ha ha ha, no to uwaga, będę musiał zjeść jednego nowego batona Fame MMA. I pewnie jakiś nerd powie, zajebista kara, zjeść przepyszne batony, wow. A więc słuchaj mnie, głupi grubasie, nie po to ćwiczę 5 razy w tygodniu, nie po to trzymam się diety, żeby teraz nawpierdzielać się głupich, głupich batonów i przez co będę głupim grubasem tak jak ty, nie po to, dlatego dzisiaj nie zaśmieję się ani razu, taki mam challenge, zobaczymy, jak to wyjdzie. Wiecie, ile to ma kalorii? Ja też nie wiem, ale dużo. Dobra, nie śmiejemy się, nie śmiejemy się.
Is getting a few fewer minutes than he would have liked by the looks of it.
Co robisz? Gościu, który wygląda jak wujek zboczeniec, nie potrafi normalnie przybić piony.
Doesn't look very happy at being taken off there for Sanchez. Robben.
Może jednak to nie on jest wujkiem zboczuszkiem, tylko ten po lewej. Widać, że ma na niego chrapkę. Cristiano Ronaldo! Jakie niekonwencjonalne, przepiękne zagranie! Ja pierdzielę! Walić tą koszulkę, człowieku, strzeliłeś gola życia! Dali mu złą koszulkę. Jak można pomylić Ramosa z Cristiano Wielkim Ronaldo? Ale to nie jest ważne, ta koszulka strzelił przepięknego gola. Widzieliście to? Bum! Jak w koszykówce! Wspaniała brama, wspaniała. Uuu, ale on ma piękne ciało, też bym takie chciał. Będę chodził codziennie na siłownię, żeby wyglądać tak jak on i nie będę wpierdzielał jakichś batonów. Nie zaśmieję się ani razu.
Sosa with the throw in.
Co my tu mamy? Podanie z autu? Jakiegoś chłopczyka krzyczy, nie wiadomo o co chodzi.
Sela isn't even looking at the ball.
Gościu! Nie, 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 no zabiłbym, jakbym był menadżerem, zabiłbym takiego człowieka, zabił, albo nie wiem, do więzienia po prostu. Do więzienia dać na parę miesięcy, niech się ogarnie, przemyśli swoje zachowanie. Ja pierdzielę, jak można wiązać buta w środku meczu piłkarskiego? Ogarnij się, chłopie, kto to jest?
The goal has been given.
Nie, no chłopak się załamał na pewno, nie.
Extraordinary.
Jak ja się tak załamałem, to ten chłopak musiał się 3 razy bardziej załamać.
Well, he may have got a touch on that.
Nie no, jaka amatorka. Messi! Messi trafił? Przecież Messi nigdy nie trafia rzutów karnych, musi tu być jakiś haczyk. Co się drzesz, frajerze? Co się drzesz? Na fanów się drzesz? Taki z ciebie zawodnik? Nie szanuję swoich fanów. Jak tak można w ogóle? Co? Typowy Messi, typowy Messi, wali głową swoich kolegów z drużyny. Walnął tak Suareza głową. Typowy Messi, nie umiał panować swoich głupich emocji. No, biedny Suarez. Nie dziwię się, że odszedł z Barcelony po tej akcji. Nie dziwię się. Powaliło cię, Messi. Trener nie wie, o co chodzi. Messi, co ty odwalasz? Ogarnij się, chłopie. Jeszcze przeklinasz na fanów. Jesteś nienormalny, człowieku. Najpierw walisz swojego kolegę z główki, jak Zinedine Zidane, a teraz jeszcze swoich fanów wyzywasz. Co ty robisz? Co? Casemiro! O jacie. Nie wiedziałem, że nasz Casemiro czasami gra naćpany, no.
No dobra, no trochę tutaj przedawkował, ale ważne, że zazwyczaj gra bardzo dobrze, no. Nie ten sport, debilu! Nie ten sport! A. Imbecyl. Uwaga! No, Cristiano Ronaldo! Sui! Co chcesz do Ronaldo? Co chcesz? Dobrze, bardzo dobrze, z główki mu trzeba było trzepnąć mocniej. I co, nie mówcie, że on płacze tam z tyłu. Dostał lekko, kurde, na upamiętanie się i co, już płacze? Dobra, jakiś menel na boisku, nie, menel, kurde. To jest twój stary, który mówi, że zna się na piłce nożnej. To jest twój stary, który mówi, że zna się na piłce nożnej i wszedł na pierwsze miejsce przy boisku, żeby obejrzeć mecz, ale był tak nawalony i sam nie umie nawet usiedzieć na swoim miejscu i się przewraca, bo jest tak narąbany jak świnia. To jest twój właśnie stary. Nie. <laughs> Zaśmiałem się. Czemu zaśmiałem się z twojego starego? No dobra, wiecie co to oznacza. To jest mój pierwszy baton Fame. Zobaczymy jak smakuje. Będzie tutaj oficjalny test smaku. Wygląda dosłownie jak sraka od Boxdela. Zobaczcie to, co to jest. Ja nie wiem, czy ja chcę to jeść. Powiem szczerze, jak za batona za 3 złote to szału nie ma. Ale jest całkiem dobry. Jest taki delikatniejszy niż KitKat, więc mi nawet bardziej siada od KitKata. Ale Kinder Bueno i tak najlepsze. Zjadłem właśnie gówno Boxdela, niesamowite. Dobra, lecimy dalej. Mam nadzieję, że już więcej tych batonów jeść nie będę musiał na tym odcinku, że się już nie zaśmieję. Nie no, stary jeszcze napierdziela jakiegoś gościa obok. Barce, kurwa, Lona!
Quickly closing down and
No ja. Typowa Barcelona, przewraca się o własne nogi.
appeals for a penalty and it's given.
Typowa Barcelona.
Alba leans over.
Jak rzut karny za to dajesz, jak przewrócił się o własne nogi? Jesteś tak tępy, sędzio. Ja powinienem być sędzią na najważniejszych rozgrywkach, bo oni po prostu nie znają się na piłce nożnej.
The referee seemed to pause before giving that decision. And it's
Messi nie trafi! Nie zaśmiałem się. Bardzo chciałem, ale nie zaśmiałem się.
saved Yoel Rodriguez, and I've got to say,
O tym mówiłem, nie potrafisz nawet karnych strzelić. Dobra, bramkarz wybija piłeczkę. Jak to wybiłeś w dupę normalnie jakiemuś gościowi? Ale jesteś przegrywem.
Çarpan top ağlara gidiyor 15.
Nie. Nigdy w życiu nie widziałem większego przegrywa niż ten gościu. Nigdy. Co podnosisz rękę jak w szkole? O co ci chodzi? Kto to jest? Amber Herrera! Jaki masz problem, Herrera?
He's a lucky man. He's in a
Dobrze, dobrze. Nie ma żadnego problemu. Wstajesz, idziesz grać dalej jak prawdziwy mężczyzna. Dobrze. Noble dobrze robi tutaj.
lot of pain, Herrera.
Mark Noble.
A nie, on go wywalił za bramę. Tak też można.
Mark Noble has just picked up carried him off the pitch.
Trzeba było mu pomóc, tak?
One back by McKennie. It's Ronaldo.
Cristiano!
What a block by Jim City.
Suły! Cristiano Ronaldo wystawia ci na pustą bramkę, a ty nie potrafisz trafić i jeszcze spróbujesz z jakiejś piętki walić. Jak ty, człowieku, jesteś lekko niepełnosprawny, to strzelaj normalnie, a nie próbuj z piętki, no!
And then Morata showboating.
Nie, Ronaldo ci wystawił na pustą!
Looking rather embarrassed.
Well, I think he's looking at the assist.
Suły miało być! Miało być wspólne suły!
Here's the run again.
Nie fauluj Ronaldo! Biedny Ronaldo, suły! Suły na zawsze! Bramkarz!
Oliver
Zgapił ruch od Cristiano Ronaldo. Przecież Cristiano Ronaldo piękną brameczkę tak strzelił, a ten po prostu skopiował.
Kahn must be out of his mind. Referee Marcus Meck is.
O, i dostał czerwoną kartkę za to, że podrabia Cristiano Ronaldo. Bardzo dobrze. Sędzia Giga Chat, sędzia Giga Chat. Co? Co? Strzelił bramkę. Co chcesz, sędzia? Strzelił drugą! Jaki masz problem? Idealnie to wykonał. Wszystko było zgodnie z przepisami. Sędzia. Trzecia! Hat-trick! Żółta kartka za hat-tricka? Odklejony sędzia, odklejony. No i mamy 4 brameczki od jednego zawodnika. Uwaga! Widać, że trenował jiu-jitsu. Uuu, ale wygimnastykowany. Uhuhu. Brawo dla tego pana, brawo.
Saul Bertón.
Czy to jest Barcelona? Ramos! Co się głupio szczerzysz do kamery? Nawet złotej piłki nigdy nie wygrałeś, jesteś nikim. Co tu się dzieje? Ma pająka na głowie. Dwóch dorosłych gości boi się pajączka, bo nie wytrzymam, no. Typowy Neymar, typowy. Nie zesraj się ze strachu, pajączek wyleciał. Rzut wolny! Nieważne, co to jest za no-name, za takie strzały należą się brawa. Naprawdę genialny strzał. Zobaczcie. Uuu, uuu, uuu. Ktoś mu rzucił coś? Piwo mu rzucił, ten se jeszcze pije. Giga Chad. Kennedy? Kennedy! Myślę, że przed tobą jest naprawdę świetlana przyszłość. Może nie dogonisz Cristiano Ronaldo, ale myślę, że będziesz lepszy niż Messi, bo takie strzały. Jeszcze jesteś gigaczadem, łapiesz se piweczko, pijesz. Mega gościu, mega gościu. Tylko gdzie włosy mu uciekły? Gdzie włosy? Polska! Polska strzeliła gola? Mamy w polskim zespole czarnoskórego zawodnika? Dziwne.
Uwaga, dron przynosi jakąś tutaj szmatę. Czy to fagata? Łap fagatę i za bramę! Nie chcemy mieć szmat na boisku. Ale drona już mogłeś zostawić. Uwaga! Dośrodkowanie! Znowu dośrodkowanie do sędziego, tak jak Barcelona podawała sędziemu. I to jest ten sam przekupiony sędzia. Powinni go ewidentnie już wywalić z UEFA, bo widać, że drugi raz był przekupiony. No, jeszcze im to nie wyszło i się poprzewracali na siebie. Ale nie fajnie, że sędzia jest stronniczy, jeszcze piony sobie zbija. Nie fajnie, nie fajnie.
Coming through in this, probably the comedy moment of the weekend in Ligue 1 Conforama.
Uwaga! Pięknie okiwany! No dobij, dobij! Nie, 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 miałeś dobić tylko, człowieku. Co ty robisz? Co ty robisz? Gościu też jest w szoku, co ty odwalasz. Człowieku, nie, nie, ja. To jest żałosne. Bitka? Bitka? Ibrahimowicz! Rozwal ich, zniszcz ich! I dawaj, dobrze! Lepa na łeb. Krótko z frajerami. Pyk! Taktycznie! Nikt nie widział. Very good. No co? Nie no, 60. Żółta kartka za bycie 60, śmieciu. Bo dostał mój kolega plaskacza. Żółta kartka za to, że jesteś konfidentem. No i Ibra dostał czerwoną. Przez tą jebaną 60. Walić, walić konfidentów! I z takim bardzo istotnym przekazem myślę, że zakończymy sobie ten odcinek. Ja zjadłem jednego batona, spróbowałem, więc macie moją recenzję tutaj w tym filmie. I oceniam go tak 7,5 na 10. Dobry batonik, dobry batonik. Dobra, subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Nie zarabiam na tych filmach, więc zostaw chociaż suba. I wyczekuj, bo na moim kanale będzie FIFA 23. Już 30 września pokażę wam, kto jest ekspertem od piłki nożnej, kto jest najlepszym graczem FIFA, mimo że nie grałem 8 lat. Wyczekujcie. A i założyłem Twittera, wbijajcie, pierwszy link w opisie. Subskrybujcie i wbijajcie na Twittera. Naura, Hala Madrid, suły. Fagata to szmata, przypominam.